Nie zasługuję na więcej, lepiej nie ryzykować. To przekonanie często zapisuje się głęboko jako rezultat krytyki, odrzucenia, biedy, traumy. Ciało zapisuje wzorzec poczucia niskiej wartości, a wzorzec poczucia niskiej wartości sabotuje sukces. I teraz, żeby, żeby się uwolnić od tego wzorca, który jest w naszym ciele, to do tego dobra jest sesja oddechowa, bo podczas tego procesu wchodzimy w tą energię, w to odczucie, które się kiedyś zapisało w naszym ciele i my to cały czas sobie nosimy. I podczas tego procesu wchodzimy w bezpośredni kontakt z tym doznaniem, z tym odczuciem, uwalniamy to z naszego ciała i ten wzorzec się po prostu uwalnia i zmienia się to w naszym życiu, a my mamy podczas po tym procesie poczucie takiej lekkości, takiej ulgi, która po prostu zeszła z naszego ciała. Jeśli chciałbyś, chciałabyś tego doświadczyć, zapraszam na sesję, link w bio.